Pewnie bardzo mało osób, albo nikt lub prawie nikt nie spodziewał się, że gdy pod koniec września na toruński Tortor zawitają obrońcy mistrzowskiego tytułu, czyli drużyna G K S-u Katowice, to będzie to hit kolejki, będzie to starcie wicelidera z liderem tabeli. Czterech Finów i Japończyk Shigeki Hitosato. Torunianie, Patryk Kogut, Patryk Kogut, znakomicie! Chociaż zdaniem arbitra przekraczając przepisy. Dwa podania teraz Torunianom wystarczyły do tego, by wypracować Fiodorowsowi pozycję strzelecką. Maciej Kruczek, Torunianie jednak utrzymują się przy krążku. Baszyrow. Pauliny już zjechał do boksu, pojawił się Dżumić, szansa przed Torunianami, jest gol! Mirko Dżumić przed momentem zmienił Adama Paulinego, no i znalazł się pod bramką, dostał doskonałe podanie na raty, ale skutecznie. Markusa Ekholma, Rosena, Koponen, Kruczek. Pasiut, Pasiut, kąśliwy strzał. Wszystko gotowe do tego, by rozpocząć grę w tercji drugiej. Larionow, Kogut, Jakola nad bramką. Tyni Johansson zabrał Molson krążek. Wanacki do Sokeja. Sokej broni Ekholm-Rosen. Czwartą piątkę drużyny toruńskiej, no bo w drugiej tercji na razie na trzy pary obrońców grają torunianie. Smal, broni Ekholm-Rosen. Ależ siła spokoju szwedzkiego bramkarza. Wyskoczył Fiodorow z boksu kar, sytuacja sam na sam. Fiodorow broni Gieler, fantastyczna interwencja. Za bramkę do Tiainena. Tiainen do Larionowsa. Backhandem. Pasiut. Michalski. Maciaś. Brol! Pod pachą przepuścił ten krążek Markus Ekholm-Rosen. Włączył się jako ten najeżdżający na wprost bramki obrońca Kacper Maciaś do tej akcji ofensywnej Katowiczan. Zauważyli go koledzy z drużyny, odegrali w odpowiednie miejsce. No i z nadgarstka pociągnął precyzyjnie Kacper Maciaś, przepuścił pod prawą pachą ten strzał Markus Ekholm-Rosen i jeden do jednego. Premierowe trafienie. Jeszcze raz z tego samego miejsca, tym razem Kanadyjczyk w barwach G K S-u lepszy na wznowieniu. Marklund, krosowe zagranie, wydawało się, że do Olsona, ale przez Wanackiego ten krążek przeszedł trójką Katowiczanie i ten wypad trójkowy znów z obrońcą w roli głównej kończą golem na dwa do jednego.
Uczciwie przyznam, nie dostrzegłem, który to z tej trójki katowiczan wpakował krążek do siatki. W każdym razie, jak po sznureczku wędrował on z kija na kij i to jest, wydaje mi się, trafienie Bena Sokeja. Sporo dobrej pracy zrobił Wanacki, który zaangażował w grę w obronie Jakuba Gimińskiego. Larionows między dwóch rywali. Larionows odbija Kieler parkanem od swoich rywali, ale krążek w posiadaniu drużyny toruńskiej, choć za moment może być kontra G K S-u. Hampus Olsson i już błyskawicznie nadjechali wraz z nim koledzy z ataku. Denis Fiodorow kontra Grzegorz Pasiut. To jest walka o pierwszy krążek tercji trzeciej. Tiainen. Larionows będzie miał okazję strzelecką. Słupek! Sivartinen, ale obok bramki. Teraz szansa przed Larionowsem. Larionows wygrywa z nim znów pojedynek Michał Kieler. Niri to tu krążka. Jeszcze nie ma przerwy w grze. Krążek nie jest zamrożony. Teraz dopiero arbiter zagwizdał. Hitosato. Vartinen i bramka! Choć będzie analiza zapisu wideo, bo... No właśnie, bo co? Krążek na pewno w siatce, na pewno strzelał z dalszej odległości Aleksi Vartinen. Czyżby zbyt wysoko uniesiony kij? Tak jest, bramka zaliczona. Lepiej prowadzić różnicą dwóch trafień niż tylko jednego, ale na tym nie chcą poprzestawać. Hampus Olsson wykłada krążek, broni Ekholm Rosen strzał swojego rodaka Sama Marklunda. Walczący z rywalami, z Delmasem. Szansa przed Torunianami, nie trafia czysto w krążek Nikołaj Syty. Bem. Spod niebieskiej linii Kieler łapie krążek, zamyka go między swymi parkanami. Ostatnich kilkanaście sekund Tyni Johansson na prawą stronę do Fiodorowsa. Syty na przedpolu ma Tiainena, ma także Larionowsa. Tiainen gol! Fantastycznie, bo bardzo precyzyjnie z tej trudniejszej, mniej wygodnej strony backhandowej Riku Tiainen pod poprzeczkę. Michał Kieler niezadowolony, no bo pięciu i trzech dziesiątych sekundy zabrakło do tego, by tylko z jednym golem wpuszczonym wyjechał z Tortoru, z Torunia. No ale skapitulował, no bo nie miał większych szans na obronę po tym strzale Riku Tiainena. Absolutnie żadnych szans. K H Energa Toruń, G K S Katowice dwa do trzech w tercjach jeden zero, zero dwa i jeden do jednego.